Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym filmie na naszym kanale i ogólnie, jak mogliście już zauważyć, witam się z Wami troszeczkę w innych, e, w innych, w innych okolicznościach, bo nie jest to ani mój pokój, ani w ogóle Warszawa, ponieważ jedziemy na wakacje, także ja jestem bardzo, bardzo podekscytowana. Oskar to już w ogóle, ponieważ jedziemy na dwa auta. Ogólnie musimy teraz poczekać na to drugie auto, bo my troszeczkę szybciej przyjechaliśmy e, do miejsca, w którym po prostu się umówiliśmy, że tutaj będziemy czekać. Kto by nie przyjechał szybciej. W ogóle jesteśmy przed czeską granicą. Oskar jest bardzo podekscytowany, że jedziemy do Czech. Nie mam zielonego pojęcia, dlaczego akurat Czechy go tak ekscytują, no ale chłopak jest podekscytowany do takiego stopnia, że y, siedzimy właśnie na takich, pod takimi ławeczkami, a on nie chce wyjść z samochodu, bo mówi, że on sobie tutaj poczeka. Także z ekscytacji coś mu odbiło. W ogóle w opisie macie już napisane, gdzie, je, gdzie jadę, także już wam mogę powiedzieć. Jedziemy do Bośni i Hercegowiny, do Medjugorii, także mm, będzie ciekawie. W ogóle nie tylko będzie to Medjugoria, bo jeszcze jedno miejsce odwiedzę. Także e, zapraszam Was. Sterylizowany ochorek. <laughs> Więc kiedyś pobrałam takiego pina z Pinteresta. I tam były właśnie różne słowa po polsku i tłumaczenie w języku czeskim. I ten sterylizowany ochorek to zapamiętałam, bo jest to ogórek konserwowy, a wiecie, że ja to jedzonko to jednak bardzo lubię. Także to zapamiętałam. I chyba Terminator, też to też zapamiętałam, nie wiem czemu akurat to, to był elektronicki mordulec. Także <laughs> w sumie to się nie dziwię, dlaczego moja mama i Oskar tak się cieszą, że pojadą do tych Czech, bo właśnie nie, nie, nie jedziemy konkretnie do Czech, tylko przejeżdżamy przez te Czechy. Ale oni, się, oni tak po prostu chcą usłyszeć ten język, bo naprawdę on jest tak śmieszny w porównaniu do naszego polskiego, że ja się tak troszeczkę im nie dziwię.
A jaki jest y, wiewiórka?
Drewny kocur. Kochani, odzywam się do Was już w Chorwacji. Ogólnie e, dzisiaj nie będziemy w Chorwacji, tylko jedziemy do Bośni, ale zatrzymaliśmy się, żeby coś e, przekąsić i powiem Wam szczerze, że Myślałam, że będzie większy, coś bardziej innego niż mamy u nas w, w naszym polskim McDonaldzie. Myślałam, że będzie taki, wiecie, całkowicie inny McDonald's niż u nas w Polsce. Wzięłam to, co mi się wydawało, że będzie po prostu takie najbardziej inne, czego nie ma u nas. Także zaraz wam... Ogólnie tutaj mamy takie ciasteczka z polewą karmelową oraz lodami dwa razy i taki hamburger, hamburger double country. Także tego wydaje mi się, że nie ma w Polsce, przynajmniej ja tego nie widziałam. Okej, teraz powiem wam taką krótką recenzję, jak mi smakował chorwacki McDonald's, ponieważ wiecie co, my sobie tak e, postanowiliśmy, że w każdym kraju, który odwiedzimy, czy to będą Czechy, czy to będzie Chorwacja, czy to Grecja, czy Japonia, pójdziemy do McDonalda i zobaczymy, czym on się różni od naszego polskiego. W ogóle to nawigacja tam tle gada, także e, pomińcie to. E, I powiem wam tak szczerze, że bardzo ten McDonald's chorwacki od naszego się nie różni. Myślałam szczerze mówiąc, że będzie, wiecie, taki lekki szok z innością produktów, a szczerze mówiąc nie było żadnego jakiegoś wow. Oprócz tego, że co wam pokazałam, to w sumie nie było nic takiego innego. Ten hamburger, którego wzięłam, nie smakował mi, strasznie było w nim dużo cebuli, także po prostu zjadłam go do połowy i po prostu połówkę nie zjadłam, ale za to ciastko smakowało genialnie, smakowało tak jak nasze takie typowe ciastko na gorąco z jabłkami, z dodatkiem karmelu oraz lodów śmietankowych, także wszystko to, co ja lubię, połączone w jedno. Także ciastko było świetne, a hamburger taki sobie. Kochani, jesteśmy już w Bośni, właśnie przejechaliśmy bośniacką granicę, w ogóle było kilka tych granic razem z takim, wiecie, że trzeba zapłacić bilecik. Także mamy godzinę około dwudziestej drugiej i kierujemy się teraz właśnie do naszego hotelu. Powiem szczerze, jestem wykończona, ale jednocześnie bardzo szczęśliwa, także jedziemy.